Hej kochani, tutaj Emcia, witam Was bardzo serdecznie na kanale Przyksiążki, a dzisiejszy odcinek to będzie wrap up na czerwiec, czyli czytelnicze podsumowanie czerwca. W czerwcu udało mi się przeczytać 7 książek, więc to chyba nie jest jakiś najgorszy wynik. Na pewno jest w każdym razie lepiej niż w maju, ponieważ w maju udało mi się przeczytać tylko 5 książek, więc w czerwcu już jest trochę lepiej i jestem całkiem z tej liczby książek, którą udało mi się w czerwcu przeczytać, zadowolona. Ale żeby już nie przedłużać, to może przejdźmy do tych książek. I pierwszą książką, którą udało mi się w czerwcu przeczytać, był Podniebny autorstwa Kerstin Gier. Ja już o tej książce nagrywałam dla Was całą osobną recenzję, więc nie będę tutaj za dużo o niej mówić, ponieważ nie chcę się powtarzać. Powiem tylko skrótowo, że książka jako książka sama w sobie całkiem mi się podobała, natomiast jeśli miałabym ją porównać do innych książek właśnie tej autorki, czyli Kerstin Gier, które czytałam, to niestety była to najgorsza powieść tej autorki, jaką miałam okazję przeczytać, więc jako książka sama w sobie była całkiem, całkiem, natomiast no niestety trochę na Kerstin Gier się w tej książce zawiodłam, ponieważ nie była ona aż tak dobra jak Trylogia Czasu czy Trylogia Snów. Natomiast wciąż całkiem Wam tę książkę polecam i tak jak mówię, jest całkiem w porządku. Kolejną książką jest Nancy Drew, Tajemnica starego zegara autorstwa Caroline Kinney i ta książka w ogóle nie przypadła mi do gustu. Mówiłam o niej trochę więcej w reading vlogu z 24-godzinnego niebiesko-czarnego maratonu czytelniczego, więc jeśli jeszcze nie oglądałeś tego filmu, a chciałbyś się dowiedzieć trochę więcej na temat mojej opinii o tej książce, to Cię do tego filmu odsyłam. Link będzie oczywiście na górze i w opisie. W tej książce głównie przeszkadzało mi to, że nasza główna bohaterka, czyli Nancy Drew, jakby szła jak po nitce do kłębka, to znaczy te wszystkie wskazówki do rozwiązania tej głównej tajemnicy po prostu jakby spadały jej z nieba i po prostu właściwie nie musiała się wysilać, żeby tą zagadkę rozwiązać. Kolejną rzeczą, która mi się w tej książce nie podobała, było to, że przez około tam 70 stron w środku tej książki praktycznie nic się tutaj nie działo. I jest to jakby tym bardziej dotkliwe, że ta książka ma około 200 stron, no niecałe 200 stron, 180 gdzieś około. Więc jakby 70 stron w kontekście książki, która ma stron 180, to jednak jest już dosyć spora część po prostu tej powieści. Więc trochę słabo, że właśnie przez te około 70 stron w środku tej książki nic się tutaj nie działo. Więc tak jak mówię, ta książka totalnie nie przypadła mi do gustu i ja Wam jej nie polecam. No niestety był to niewypał. I kolejną książką jest książka, którą także czytałam w reading vlogu z 24-godzinnego niebiesko-czarnego maratonu czytelniczego. I jest to Hotel Ostatniej Szansy autorstwa Nikki Thornton. Ja w tym reading vlogu właśnie Wam mówiłam, że ta książka jest całkiem fajna, że mi się naprawdę podoba. Natomiast już po około tygodniu od przeczytania tej książki ja praktycznie nic jej nie pamiętałam. Na przykład teraz w tym miejscu, w którym jestem, to znaczy miesiąc po przeczytaniu tej książki, prawie miesiąc, ja nie potrafiłabym prawdopodobnie nawet powiedzieć, jakby jakie było rozwiązanie tej głównej tajemnicy w tej książce, ponieważ właściwie wszystkie informacje na temat tej historii po prostu wyparowały mi z głowy. Więc ta książka jakby w trakcie czytania jest naprawdę fajna, jest bardzo przyjemną historią, Bardzo fajną też jakby to, że to jest taka powieść detektywistyczna z elementami fantazji, jest bardzo fajnym połączeniem, ponieważ właśnie te elementy fantazji tak fajnie urozmaicają tę fabułę. Natomiast zdecydowanie nie jest to jakaś książka wnosząca cokolwiek do życia, przynajmniej do mojego życia ona nic nie wniosła i jest to raczej taka książka do przeczytania i do zapomnienia, która po prostu jest fajna w trakcie czytania. Natomiast tak jak mówię, raczej ta książka nic szczególnego do waszego życia nie wniesie, więc jest to taka fajna, przyjemna lektura, natomiast po prostu no nie zapada w pamięć. Kolejną książką jest książka pod tytułem Psie sucharki. Wszystko, co powiedziałby twój pies, gdyby umiał mówić. Autorstwa Marii Apolejka, Marii Apolejki. Nie wiem, czy to nazwisko się odmienia. W każdym razie jest to taka książka, w której mamy zawarte informacje na temat tego, jak opiekować się swoim psem. I te informacje w tej książce są przemieszane z takimi jakby historyjkami obrazkowymi, takimi jakby mini komiksami, czy też różnymi po prostu takimi no obrazkami z podpisami, które są zawsze bardzo, bardzo zabawne. I uważam, że ta książka jest szczególnie fajna dla właścicieli psów, ponieważ mam wrażenie, że z tej książki można się dowiedzieć właśnie wielu ciekawych informacji na temat swojego psa i tego, jak się nim opiekować. I uważam, że ta książka jest także fajna po prostu dla osób, które psa nie mają, ale bardzo lubią psy, ponieważ ja na przykład psa nie mam, ale bardzo lubię psy, bardzo bym chciała kiedyś mieć własnego pieska. No i właśnie ta książka po prostu była bardzo fajną rozrywką, właśnie żeby poczytać trochę tych informacji na temat psów, więcej się o nich dowiedzieć i też po prostu te historyjki obrazkowe były zawsze takie przeurocze i bardzo zabawne, więc mi ta książka bardzo się spodobała. Tak jak mówię, uważam, że jest bardzo fajna właśnie dla właścicieli psów lub po prostu dla miłośników piesków i ja Wam tą książkę bardzo polecam. Kolejną książką jest Dziewczyna z wieży autorstwa Kathariny Arden. Jest to drugi tom trylogii Zimowej Nocy, chyba tak nazywa się ta seria. I właśnie pierwszym tomem tej serii był Niedźwiedź i Słowik. Mi Dziewczyna z wieży chyba nawet bardziej się podobała niż Niedźwiedź i Słowik, ponieważ po pierwsze mieliśmy tutaj bardziej wartką akcję, to znaczy w Niedźwiedziu i Słowiku, z tego co pamiętam, przez około połowę tej książki nic się tam nie działo, to znaczy mieliśmy tylko same opisy. Mi osobiście te opisy nie przeszkadzały, one były bardzo pięknie po prostu napisane, były naprawdę cudowne i jakby mi nie przeszkadzało to, że zamiast tej akcji w Niedźwiedziu i Słowiku przez połowę książki, gdzieś tak około z tego co pamiętam, były po prostu same opisy. Natomiast fajnie, że w Dziewczynie z wieży już tak nie ma, że tutaj po prostu zamiast tych opisów jest wartka akcja po prostu od samego początku tej książki aż do końca, więc to mi się w Dziewczynie z wieży bardzo podobało. Podobało mi się oczywiście też język, jakim ta książka została napisana, ponieważ Katherine Arden no po prostu cudownie posługuje się językiem. Te opisy w tej książce są no po prostu cudowne, one są piękne i po prostu przyjemnością było czytać tę książkę. To już co możecie zauważyć po tych znacznikach, ja zazwyczaj w książkach nic nie zaznaczam, ponieważ raczej bardzo rzadko trafiam w książkach na jakieś takie cytaty, które naprawdę po prostu by do mnie przemówiły i które chciałabym sobie zaznaczyć. Natomiast w Dziewczynie z wieży mam aż 3 znaczniki, więc to już jednak coś znaczy, to znaczy, że tutaj naprawdę są wspaniale po prostu opisane te rzeczy, tutaj można znaleźć wiele wspaniałych cytatów, takich bardzo trafnych. Więc po prostu Dziewczyna z wieży ogromnie mi się podobała. Tak jak mówię, może nawet bardziej niż Niedźwiedź i Słowik. A jeśli oglądaliście Reading Vlog, w którym czytałam Niedźwiedzia i Słowika, to możecie wiedzieć, że Niedźwiedź i Słowik podobał mi się ogromnie, więc skoro Dziewczyna z wieży podobała mi się jeszcze bardziej, no to to musi być wybitna książka. I jest wybitna, ona jest naprawdę cudowna i bardzo, bardzo Wam ją polecam. Mamo, czy Ty teraz sobie gotujesz herbatę?
Kolejną książką, którą udało mi się przeczytać w czerwcu, jest Folwark Zwierzęcy autorstwa George'a Orwella, czy też Erika Arthura Blaira, chyba tak wymawia się to nazwisko. I ta książka także ogromnie mi się podobała. Mamy w tej książce przedstawioną historię zwierząt żyjących w folwarku, na farmie, w gospodarstwie, jakkolwiek to nazwać, które postanawiają zbuntować się przeciwko rządom człowieka, przeciwko temu, że człowiek je wykorzystuje do pracy ponad siły, a potem, kiedy nie są już zdolne do pracy, to je zabija z niesamowitym okrucieństwem, więc właśnie te zwierzęta się buntują, wszczynają powstanie i udaje mi się przyjąć folwark. I właśnie przywódcami tych zwierząt, które teraz sobie tam same żyją na tym folwarku, zostały świnie, ponieważ zostały uznane przez inne zwierzęta za najmądrzejsze spośród zwierząt. I to jest właściwie tyle, co powinniście wiedzieć o fabule tej książki, ponieważ ona też jest bardzo, bardzo króciutka. Ona ma jakieś 130 chyba stron z różnymi tam przypisami i tak dalej, więc no jest naprawdę bardzo, bardzo króciutka. I nie będę Wam tutaj za bardzo o niej więcej mówić. I po prostu w tej książce mam przedstawioną historię tego, jak te zwierzęta sobie radzą bez człowieka na tej farmie, jak one sobie po prostu tam same to życie układają. I tak jak mówię, ta książka mi się ogromnie podobała, natomiast możliwe, że ja nie do końca jakby zrozumiałam to przesłanie, które autor tą książką chciał przekazać, ponieważ czytałam potem, po przeczytaniu tej książki w internecie interpretację folwarku zwierzęcego i dowiedziałam się, że w tej książce znajdują się jakieś symboliczne nawiązania do historycznych postaci i historycznych wydarzeń. No i ja jeszcze prawdopodobnie po prostu mam za mało wiedzy z zakresu historii, żeby po prostu te nawiązania wyłapać, więc myślę, że kiedy będę starsza, kiedy będę miała trochę większą wiedzę z zakresu właśnie tych wydarzeń, do których tutaj są w tej książce symboliczne nawiązania, to myślę, że wtedy ją przeczytam po prostu jeszcze raz i może wtedy te nawiązania wyłapię. Natomiast tak czy siak na ten moment ta książka bardzo mi się podobała. Uważam, że w ogóle ten pomysł jakby przedstawienia takiego wyobrażenia, co by się działo, gdyby właśnie to zwierzęta same rządziły sobie farmą, jest naprawdę bardzo oryginalny i bardzo dobrze w tej książce przedstawiony. I myślę, że taki trochę starszy czytelnik, który właśnie ma większą wiedzę z zakresu historii ode mnie, myślę, że mógłby mieć świetną po prostu zabawę z wyłapywania tych właśnie symbolicznych nawiązań do historycznych wydarzeń czy historycznych postaci. Natomiast tak jak mówię, ja tych nawiązań nie wyłapałam, natomiast wciąż ta książka mi się bardzo, bardzo podobała i bardzo Wam ją polecam. I ostatnią książką przeczytaną przeze mnie w czerwcu jest Dom na kurzych łapach autorstwa Sophie Anderson. I o tej książce nie będę Wam nic na razie mówić, z tego względu, że mam w planach nagrać osobną recenzję na temat tej książki i tam Wam po prostu więcej o niej powiem. Nie chcę Wam tutaj też na razie nic o tej książce mówić, z tego względu, że ją skończyłam czytać niedawno i jeszcze nie do końca poukładałam sobie w głowie to, co o niej myślę, więc po prostu nie będę Wam tutaj nic o niej mówić, tylko po prostu wyczekujcie recenzji na temat tej książki i tam Wam więcej o niej powiem. I to są już właśnie wszystkie książki przeczytane przeze mnie w czerwcu. Tak jak ja już Wam mówiłam na początku filmiku, jest ich 7. Czerwiec uważam, że był całkiem dobrym czytelniczym miesiącem. Było tutaj kilka książek, które naprawdę mi się podobały. Było też kilka średnich, była też jedna książka, która mi się totalnie nie podobała. Natomiast mimo wszystko uważam, że czerwiec był całkiem dobrym czytelniczym miesiącem.
No i to by było już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał, a jeśli tak, to koniecznie zostaw łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybuj kanał na dole, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. I piszcie mi koniecznie w komentarzu, jakie książki wy przeczytaliście w czerwcu. Chętnie sobie to poczytam. A ja już się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!